Two pills and I was rushing.
Hej, siemano, cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i zagramy sobie w Modern Warfare 2. Bardzo, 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 bardzo długo nie włączałem konsoli, także nic nie ogarniam, co się dzieje na ekranie. Pograłem chwilę w Black Ops 2 i <laughs> strasznie mi nie szło i postanowiłem, że przestawię się na Modern Warfare 2 i to jest jeden z moich pierwszych meczy, dlatego weźmy sobie M4, 3, 2, 1 i ruszamy.
Free for all.
No, widzę, że taki spokojny meczyk na razie jest nasz 6. W lobby. Dość duża mapa. Czyli będziemy się szukać. O, się przestraszyłem. Dobra. <clears throat> Postanowiłem coś nagrać po takiej długiej przerwie. Weź mi to podnieś, weź mi to podnieś, może się przydać. Tylko wtedy będę musiał zmieniać czułość. Nawet nie mam pojęcia, jaką tą czułość mam nastawioną. Obstawiam, że niską, bo nie mam problemu z celowaniem. Na konsoli jest wysoka, czyli plus 2, ale to pewnie zawsze wiecie. Czyli powiedzmy, że mam chyba czwórkę nastawioną. Ale tam czwórka kosi. Dobra, mam Harriera.
Repeat, Harriers waiting for your mark.
Dawać do Pavlowa i... Dobra, jakąś czułość sensowną sobie tu ustawię.
Pave Low standing by.
Dobra, jest Pavlow. Przydałby mi się jakiś karabin, nie chcę grać snajperką. A, oni mi to jeszcze zdejmują, słyszę już te rokietnice. Dobra. Dobra, już mam 15 kill streak.
Dobra. Ale to moje quickscope'y są słabe jak na ten moment. Dobra, ile mam? 16. Ojej, oj, trzeba było strzelać w pierwsze tempo. Dobra. Nie ma tak, dobry quickscope. Dobra, widzę, że tu baryłki wysadzają. Okej. Dobra, i ostatni. Nie, jeden do niuka! Nie, 24! <laughs> Jak zwykle odwalam z takie bajery. O matko boska. Jestem zawiedziony po prostu. Kolejny. Ładnie wpada, nie wiem czemu wtedy. Czemu gościa nie trafiłem?
Siemanko, siemandero, teraz już wiecie, dlaczego nie grałem tyle czasu w Call of Duty, bo ta gra ogólnie wkurza, denerwuje i nie ma sensu w nią grać, ale zastanawiam się nad tym, żeby kupić GTA 5 we wtorek. I czy jesteście chętni zobaczyć tę grę na moim kanale? Jeżeli nie jesteście chętni, to po prostu będę sobie ją grał, przechodził i trochę czasu z mojego życia pewnie ona zabierze, chociaż mam mało czasu na spędzanie go przed monitorami, także w to GTA 5 mogę grać, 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 grać i mi nic nie przeszkodzi w tym. Także piszcie, czy chcecie zobaczyć GTA 5 na moim kanale, multiplayery, bajery, śmieszne sprawy z moim udziałem. Także jeżeli podobał wam się ten filmik, ten fail, taki typowy typeczek, typowo, typowy, nie typeczek, typowo, typowy mecz w Call of Duty Modern Warfare 2. Fail 24, 1 kill, powinien być nuke, nie było tego nuka, także jeżeli podobał wam się ten filmik, klikajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i mogliście zauważyć w tym filmiku właśnie, że No nie miałem tego czegoś. Nie miałem chęci do grania w tego koda. Widzicie, już nie ma tego entuzjazmu, co kiedyś był, co towarzyszył mi przy każdym kolejnym meczu. Tego teraz nie ma, mam nadzieję, że to kiedyś wróci. Jak na razie nie zapowiada się, także jeszcze raz zapraszam Was do klikania kciuków w górę, komentowania, pisania, subskrybowania. Cześć!